Proszę Państwa, jest mi serdecznie i miło powitać Państwa w siedzibie Banku Spółdzielczego Ziemi Kraśnickiej w Kraśniku. Dzisiejsze spotkanie to efekt nawiązanej współpracy pomiędzy bankami spółdzielczymi zrzeszonymi w grupie Banku Polskiej Spółdzielczości, do którego zrzeszenia również nasz bank należy, a Fundacją Dziecięca Fantazja. I pragnę gorąco i serdecznie powitać przede wszystkim podopiecznych fundacji, dzieci, dla których to spotkanie dzisiejsze zostało zorganizowane. To wy dzisiaj jesteście bohaterami, będziecie odbierać prezenty. Serdecznie witam również opiekunów, z którymi przybyliście. Serdecznie witam przedstawiciela fundacji, panią Patrycję Wróbel. Dzięki to niej właśnie to spotkanie zostało zorganizowane. No, pragnę poinformować, że w naszym spotkaniu biorą również udział przedstawiciele naszego banku, a więc członkowie zarządu i pani Krystyna Zdyb, reprezentująca naszą Radę Nadzorczą. No oczywiście serdecznie witam obecne na dzisiejszym spotkaniu media. Proszę Państwa, spotykamy się w siedzibie instytucji finansowej Banku Spółdzielczego, który na trwale jest związany ze środowiskiem, w którym działa, który zna problemy tego środowiska i próbuje przynajmniej pod względem finansowym te problemy rozwiązywać. Tak się dzieje praktycznie już od 106 lat, bo 11 marca tego roku nasz bank skończył 106 lat. Zaczęło się to w 1907 roku od powstania drugiego Towarzystwa Oszczędnościowo-Kredytowego w Kraśniku. Oczywiście ono w historii swojej zmieniało swoje nazwy poprzez Kasa Stefczyka, Bank Spółdzielczy, Kasa Kredytowa, ponownie Bank Spółdzielczy. No i dzisiaj ten 106-letni bank wyrósł na jedną z większą instytucję spółdzielczą bankowo w województwie lubelskim. Pod względem wielkości sumy bilansowej nasz bank plasuje się na drugim miejscu w województwie po Banku Spółdzielczym w Białej Podlaskiej. Jesteśmy liczącym się także bankiem w skali całego kraju. W zrzeszeniu Banku Polskiej Spółdzielczości na 365 banków zajmujemy 39. miejsce. Oczywiście można by wiele mówić o historii banku, o jego wynikach, ale myślę, że nie po tośmy tu się zebrali. Myślę, że dzieci z utęsknieniem czekają na prezenty. Pragnę tylko dodać jeszcze jedno.
Że bank spółdzielczy, jak sama nazwa wskazuje, jest z jednej strony bankiem, z drugiej strony spółdzielnią. Stąd też nasze podejście do biznesu prowadzonego jest troszeczkę inne jak w bankach komercyjnych. Tam głównym miernikiem działania jest osiągnięty wynik finansowy. Dla nas również wynik finansowy jest bardzo ważny, bo on pozwala się rozwijać, pozwala również wspomagać społeczność lokalną, ale nie jest najważniejszy. My dużo wagę przywiązujemy do kontaktów tu w swoim własnym środowisku, z ludźmi, z organizacjami, stowarzyszeniami, z samorządami i na bieżąco utrzymujemy z nimi współpracę i wspomagamy je finansowo w organizacji różnego typu imprez. Wymienię chociażby Międzynarodowe Dni Kraśnika, Mali Święto Malin, powiatowe dożynki, wszelkie dożynki gminne na terenie naszego działania, wiele współpracy w zakresie organizowania festiwali pieśni religijnej, festiwalu pieśni patriotycznej. No te przykłady można by mnożyć. No, bank jest taką instytucją finansową, no nie ma dużego doświadczenia we współpracy, w prowadzeniu takiej współpracy, chociażby jak tak w naszym przypadku tutaj z dziećmi. Dlatego też nawiązujemy współpracę tego typu, jak ta nawiązana z Fundacją Dziecięca Fantazja. A na ten temat myślę, że pani prezes fundacji nam powie.
Nie wiem, czy mam śmiać po takim wstępie, to w ogóle... Chciałam przede wszystkim panu i państwu podziękować, bo to właśnie Bank Spółdzielczy w Kraśniku tutaj zgłosił się do nas, prosząc, żebyśmy spełnili marzenia dzieci właśnie z Kraśnika, za co bardzo dziękujemy. Oczywiście tutaj panu prezesowi jeszcze dziękujemy, bo gdyby nie pan prezes, to by nas tutaj na pewno nie było, za co ja bardzo dziękuję, bardzo, bardzo. I nie byłoby tych marzeń, także to jest wielka, wielka akcja. Akcja nazywa się Najbliżej Ludzi, bo to jest właśnie to, o czym pan mówił, że banki spółdzielcze są najbliżej ludzi, jest to indywidualne podejście do klienta, nie ma tej struktury biurokratycznej aż tak rozbudowanej jak w innych bankach, ale nie będziemy tutaj już reklamy produktowej robić, bo niektórzy się niecierpliwią, ale jest to dla mnie istotne, że to są polskie banki, bo uważam, że nie wszyscy o tym wiedzą, a wielka szkoda. Dlatego o tym mówimy. A nawiązując do naszej akcji, proszę Państwa, to jest dla mnie wyjątkowo wzruszające, że jesteśmy tutaj. Tak jak mówiłam pani, pierwsze marzenia fundacji, które były spełniane w lutym 2004 roku, były spełniane podopiecznych z województwa lubelskiego. Było to wyjątkowe marzenie, bo to było marzenie Marcina i Karoliny. Oni marzyli przede wszystkim o tym, żeby spotkać się z Jerzym Dudkiem, który wtedy grał w Liverpoolu. Marzyli również o tym, Marcin marzył, żeby przejechać się Ferrari po Londynie. Chorował na zanik mięśni, więc było to możliwe tylko jako pasażer. Karolina marzyła o tym, żeby zobaczyć Muzeum Figur Woskowych i żeby zobaczyć wiosnę, bo wiedziała, że wiosny w Polsce nie doczeka.
A w Londynie wtedy jeszcze była wiosna. Wyjątkowe marzenie, wyjątkowa lekcja i dla nas pokory i tego, jak warto robić to, co robimy, gdyż Karolina odeszła przed powrotem do Polski, będąc jeszcze w Londynie. Stąd zawsze jak jestem w Lubelskim, ja pamiętam o tym i nawiązuję do tego marzenia Karoliny, bo jest mi niezmiernie miło spełniać marzenia właśnie w tym województwie, od którego to wszystko się zaczęło i od którego zaczęła się moja przygoda z fundacją, bo ja, jak się dowiedziałam o tym pierwszym marzeniu, właśnie wtedy stwierdziłam, że rzucam pracę u założyciela fundacji, który nie był wcale przekonany do tego, że chciałby mnie widzieć w fundacji, ale postawiłam na jedną szalę, powiedziałam, że słuchaj, albo przechodzę do fundacji, albo tak czy inaczej się zwalniam z swojej firmy i nie będziesz miał ze mną kontaktu, także do dzisiaj mi to wypomina, że bardzo ostre zagranie było, ale się bardzo cieszę i dlatego prośba do Państwa z mediów o tą informację, że zapraszamy bardzo serdecznie. Ja wiem, że ja się powtarzam z tą informacją, ale mi naprawdę na tym bardzo zależy, że zapraszamy wszystkie nieuleczalnie chore dzieci z województwa lubelskiego, z Kraśnika i okolic do zgłaszania się do fundacji.
When it's unfolding to waking your soul, set you free. You are
Bardzo fajna akcja. Pomaga dzieciom spełniać ich marzenia, ich fantazje, których czasami rodzice nie są w stanie po prostu spełnić, nie są w stanie podołać finansowo niektórym fantazjom.
A skąd się pani dowiedziała o tym?
Skąd się dowiedziałam? Od pana prezesa z banku właśnie, że bo my jesteśmy też w innej fundacji, Amelka, zbieraliśmy dla Amelki na 1%, prosimy właśnie o przekazywanie i właśnie z banku do nas pan prezes się odezwał, czy chcielibyśmy też, żeby właśnie Amelka w tej fundacji była podopieczną tej fundacji i żeby ta fundacja mogła spełnić jej marzenia właśnie. No i jak najbardziej zgodziliśmy się. Bardzo jesteśmy szczęśliwi, że szczególnie właśnie ze względu na ten elektrostymulator, który mamy nadzieję, że pomoże w tym, żeby Amelka mogła chodzić, troszkę ją zregeneruje jej mięśnie i nerwy, także jesteśmy bardzo wdzięczni, naprawdę bardzo.
welcoming feeling. Yuletide is the season for me.
Ebbing.
Że ja jestem siostrą i z tego, co widzę, taka osoba trzecia, to bardzo fajnie. To te dzieci mogą odpocząć w takim dniu, gdzie dostają prezenty, nie myśleć o tych chorobach, schorzeniach, co je spotyka. Także na pewno bardzo fajny dzień, bardzo fajna akcja.
I skąd się dowiedzieliście o akcji?
Znaczy, brat już, bo brat też jest chory i brał udział w akcji poprzedniej. No i stąd drugi raz teraz Oliwia podrosła, no i też wzięła udział. Też zdecydowała się na takie prezenty.
A ty jesteś zadowolona z prezentu?
Jestem zadowolona.
Co dostałaś?
Syrenę.
A o czym najbardziej marzyłaś, żeby dostać?
Karetę i syrenę.
What comes in you are open to. Welcoming feeling, Yuletide is the season for me. Ooh, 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 ah, ooh, mm. You are like the winter sun, shining down till your light is done. Spiritual findings pure deep down. You are like the winter sun, shining down till your day is done. Spiritual finding pure deep down inside within me. Let Truly feel you everywhere. The ebbing sun present on your hair. Solstice horizon, bosom wells up inside.
Proszę Państwa, to jest Amelka i Tereska. To są dziewczynki, które są siostrami, zachorowały na różne typy nowotworów w przeciągu miesiąca. Rodzice oboje musieli być na zwolnieniu, no bo jedno musiało być z jedną córką, drugie z drugą. Tata został zwolniony z pracy, bo jego pracodawca nie dźwignął tej sytuacji. Nie będę komentować tego więcej, bo nie wypada, dzieci są. Z Tereską już jest teraz dobrze, ona miała jeszcze później przerzut na nerkę, teraz już jest dobrze. Zosia jeszcze walczy, ale jeszcze tam był mały, mały braciszek, który miał roczek, jak zaczęły dziewczynki chorować. Musiał zostać oddany po rodzinie, no bo rodzice nie dali już rady się nim opiekować. Pół roku temu okazało się, że Franio ma torbielowatość jednego płuca i to płuco nie pracowało przez 2 lata, powinno być usunięte od razu po urodzeniu, tylko żaden lekarz przy bilansach nie wziął pod uwagę tego, że to płuco nie, no tak mało widać, prawda, no, że płuco nie pracuje. Ten Franio miał też usuwane płuco laparoskopią, wszystko jest w porządku z Franiem. A dlaczego ja o tym mówię? Bo było wyjątkowe marzenie, robiliśmy taki pokój, żeby cała trójka mogła wspólnie mieszkać. No i właśnie potem były dziewczynki na koncercie i tak się zaczęło. Nie to, że ja już się przychcę do listopada, grudnia, ale strasznie kocham te dziewczynki, <laughs> dlatego też o tym mówię. Także dziękując za to wszystko. Proszę Państwa, mi słów brakuje tak naprawdę, bo zwykłe dziękuję to jest mało. Tylko że język polski jest bardzo ubogi. Jedyne dziękuję to jest niecenzuralne jeszcze, żeby podkreślić bardziej, więc ja nie mogę powiedzieć, jak ja za bardzo dziękuję. <laughs> Naprawdę, serdecznie dziękuję nie tylko panu, ale całym bankom.
Down.
Jak ja się czuję? Ja całe życie szukam pasji życiowej i zawsze miałam taki problem, że jeden ładnie maluje, drugi śpiewa, ja takie beztalencie i zawsze miałam z tym problem. I znalazłam swoją pasję życiową 10 lat temu, spełniając pierwsze marzenie i sprawiając radość dziecku. I od tamtej pory nie ma nic piękniejszego i mam najlepszą pracę na świecie, bo pozyskuję fundusze i wydaję je na radość dzieci, dzieci nieuleczalnie chorych. Trójka dzieci jest z Kraśnika, samego Kraśnika, a dwójka, jedna dziewczynka jest z Lublina i jedna podopieczna jest spod Kraśnika. Doceniam bardzo rolę banku w Kraśniku, bo gdyby nie pan prezes właśnie tego banku, mogłoby tej akcji nawet nie być, także, a przede wszystkim nie byłoby nas tutaj, bo to jest zaproszenie właśnie pana prezesa i zgłoszenie lokalnych dzieci, co też jest wyjątkowe, że bank aż tak się zaangażował od A do Z, spełnił i ufundował marzenia, ale też dotarł do tych chorych dzieci.
Pragnę powiedzieć, że jest to wspólna akcja wszystkich banków spółdzielczych zrzeszonych w grupie Banku Polskiej Spółdzielczości i właśnie Fundacji Dziecięca Fantazja. Tak się składa, że ja zostałem wybrany do Rady Zrzeszenia Banku Polskiej Spółdzielczości. No i właśnie między innymi miałem wpływ na wybór kierunków promocji czy współdziałania banków z innymi fundacjami. I pragnę powiedzieć, że po pierwszej propozycji na Komisji Rady Zrzeszenia, propozycja ta wszystkim bardzo przypadła do gustu, tym bardziej, że jest ulokowana jak gdyby w naszym środowisku. No, dotyczy dzieci ciężko doświadczonych przez los. No a wiadomo, że banki spółdzielcze starają się być blisko ludzi, blisko społeczności lokalnej. No i taka pomoc trafiająca bezpośrednio do tych dzieci no jest bardzo ważna.
Jak się pan czuje w tym momencie, obserwując radość właśnie tych nagrodzonych?
No jak widać, wzruszenie, łzy napływają do oczu, to że dzieci potrafią się cieszyć.